Mirosław Brózio, jeden z czterech sędziów, który odwiedził konwencję IBF w Berlinie. Co was tutaj sprowadza? Tak naprawdę wy jako sędziowie tutaj powinniście być, musicie tu być, czy raczej to jest w dobrym tonie, żeby tutaj być?
Tak jak wspomniałeś, jeździmy z tą czwórką sędziów, to znaczy ja, Leszek Jankowa, Paweł Cardini i Grzegorz Molenda jeździmy już od 7 lat na konwencję WBC, WBO, IBF, WBF i tak EBU i wszystkie takie konwencje. Jest to inwestycja w nasze sędziowanie, w naszą przyszłość i w to, żeby dobrze sędziować te walki. Poznajemy wielu mistrzów świata, tak jak dzisiaj tutaj na tej konwencji byli Kubrat Pulew, Chris Byrd, pamiętny z walk z Gołotą, Sven Ottke, Jan Pablo Hernandez, Abraham. Także wielu zawodników tutaj też żeśmy widzieli, poznali, żeśmy z nimi rozmawiali i to są fajne, fajne, fajne rzeczy, fajne konwencje, które podwyższają nasze umiejętności sędziowskie i kontakt z tymi ludźmi związanych z boksem i ze sportem.
Dzisiaj to jest takie bardziej towarzyskie spotkanie, a jak już tak pracujecie na pełnych obrotach, to jak ten zjazd wygląda?
Jutro na przykład mamy takie seminarium, które zaczyna się od 10 do 16 i to jest działanie sędziego ringowego w ringu. I to jest właśnie prowadzone przez wielkich takich znawców boksu ringowego, wielkich sędziów i pojutrze będzie też sędziowanie punktowe, będą to walki, które będą pokazywane na monitorach i my jako sędziowie punktowi będziemy je punktować i później zdawać tym przedstawicielom IBF, którzy to oceniają, podpisując się właśnie my pod tymi kartami punktowymi.
A czyli wy po prostu analizujecie jakąś walkę, tak? Jakąś konkretną walkę, punktujecie ją między sobą, a potem to analizujecie jeszcze raz, tak? Ktoś od góry to analizuje.
Tak, dokładnie tak jak mówisz. My to punktujemy na podstawie wizerunku tego, który zobaczymy na monitorze i później to punktujemy, a ktoś to sprawdza i później jeżeli ktoś był w odwrotnym kierunku co do oceny tej walki, to z tego po prostu składa swoją wypowiedź, dlaczego punktował tak, a nie inaczej.
A czyli jak ten człowiek z góry powie, że było 116-112 dla człowieka A, a pan wypunktuje 116-112 dla człowieka B, to nie jest to po prostu tak, że pan nie ma racji, tylko pan go potem przekonuje, że...
Nie, to nie jest tak jak mówisz, tylko to jest, że punktuje się każdą rundę. Jest runda i jest pokazywana i wszyscy punktujemy tą rundę. I nie ma tak, że wszyscy punktują tą rundę 10-9, bo wielu jest tak, którzy punktują tą rundę 9-10 dla przeciwnika. I właśnie ci ludzie, którzy powiedzmy zrobią odwrotny werdykt, mówią, dlaczego tak zrobili. Aczkolwiek te walki są i te rundy są bardzo wyrównane i ciężko jest wytypować zwycięzcę. Te rundy są również tak, że Są pokazywane specjalne, takie bardzo trudne rundy, wyrównane to jest raz, gdzie jest knockdown, gdzie są dwa knockdowny, gdzie są ostrzeżenia, także to trzeba być bardzo czujnym i bardzo dobrze tą rundę wypunktować. I to właśnie to jest taką właśnie wielką kwalifikacją, która prowadzi do tego, że my jako polscy sędziowie jesteśmy tu profesjonalni i z nami się tu liczą i wiedzą, że zawsze przyjeżdżamy w czwórkę i po prostu dobrze na tych konwencjach i tych sprawdzianach wypadamy.
Ale z tego co rozumiem, to jest bardziej taka wymiana zdań, tak? To nie jest na zasadzie, że dobrze wypunktowaliście albo źle, tylko po prostu wymieniacie się zdaniem, dlaczego jeden sędzia wypunktował 10-9 tak, a drugi 9-10, tak? Na tej to zasadzie wygląda?
Nie, na pewno nie, bo jeżeli powiedzmy 30 sędziów wypunktuje dla zawodnika A, a 5 dla zawodnika B, to źle jest się znaleźć w tej piątce.
Ale czasami ta piątka teoretycznie może mieć rację.
Nie, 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 to może być taki tylko obraz, no ale...
No ale weźmy walkę Timothy Bradley'a z Manem Pacquiao, tam chyba poza tą dwójką sędziowską, czy trójką, Leszku, tak tam było 3-0? 2 do remisu, tak? 2-1, 2-1. No to cały świat widział inaczej niż tych dwóch sędziów.
Tak, ja rozumiem, ty mówisz o całej walce, a my mówimy o rundzie. W rundzie nie można, bo to powiedzmy cała walka, która ma 12 rund, to jest to zupełnie inaczej, a tu jest konkretna runda i powiedzmy 30 zawodników, 30 sędziów daje tą rundę zawodnikowi A, a 5 daje zawodnikowi B. No to jest jedna runda, to wszyscy to widzimy i tych 5, którzy źle to ocenią, to od razu jest po prostu no, dyskwalifikowani.
Czy wy jako sędziowie jesteście dopuszczani do wszystkich tych odsłon zjazdu, czyli jakieś układanie rankingów itp., czy tylko robicie swoje, czyli to zajmujecie się tylko punktacją? Możecie wejść na salę również, kiedy ludzie mówią o rankingu na przykład?
Nie, nas interesuje tylko zasady sędziowania i na tym się skupiamy.
Dobrze. Wraz z rozwojem pięściarstwa w Polsce i ci bokserzy nasi idą w górę. Mamy już mistrza świata, mieliśmy już ich wcześniej, nasi zawodnicy są wysoko w rankingach, ale też wy trochę rośniecie w siłę, prawda? Zaczęło się chyba, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, od Pawła Kardyniego. On chyba po raz pierwszy, jako pierwszy punktował walkę mistrza świata, dobrze mówię? Paweł był pierwszy? Nie? Aha, Zbyszek Łagosz, tak? No to ale powiedzmy, że Zbyszek Łagosz albo Paweł Kardyni, ale w tej chwili naprawdę was już widać na tych galach zagranicznych. Zresztą Leszek Jankowiak wraca właśnie z Rosji, gdzie punktował walkę Lebiediewa. Punktował ją 9-6, 9-4 dla Lebiediewa po 10 rundach, a tam chyba wszyscy, nie, tam 1-9-7, 9-4 punktował. Także wasza pozycja też wzrasta, prawda?
Tak jak właśnie wspomniałem, dzięki takim właśnie konwencjom zapraszają nas, typują nas po prostu do tych różnych walk o Mistrzostwo Świata, właśnie tak jak wspomniałeś, Leszka, Pawła Kardyniego, Grzesia Molendę, mnie tak samo i po prostu no, wszyscy jakoś tak punktujemy i jesteśmy z tego dumni i przynosimy chwalę pięściarstwu polskiemu.
Dobrze, a jak to wygląda na naszym podwórku? Kto to nadzoruje? Bo rozumiem, że wy się nadzorujecie, prawda? Ale pomiędzy sobą to jakoś wymieniacie tą uwagi?
Tak, oczywiście. No naszym szefem jest Leszek Jankowiak.
Tak, no to wiemy, ale rozumiem, że też między sobą rozmawiacie, prawda?
Tak, dokładnie. Na każdej gali jest odprawa przed galą odnośnie danej gali, danego postępowania i w ringu sędziów ringowych i sędziów punktowych, jak również po gali. Też sędzia główny wyciąga wnioski odnośnie wyników pracy sędziego ringowego i wyników poszczególnych sędziów punktowych. Po gali jest też taka odprawa, która o tym mówi i sędzia główny robi tą odprawę przed galą, po gali i tak również jest sędzia Jankowiak, który jest kierownikiem naszej sekcji.
Była jakaś taka walka na naszym podwórku, która wzbudziła wasze kontrowersje takie naprawdę, że różne opinie były.
To znaczy, no są te walki, które są różne i każdy ma inny obieg i to jest dobre właśnie. To jest dobre, że każdy sędzia ma swój sposób patrzenia i sposób punktowania, sposób reakcji, sposób tego zapisywania tej walki i prowadzenia jej w ringu i to nie może być tak, że to jest jakiś schemat, jakiś szablon, żeby to było jednolite. To musi to być po prostu poparte tym, że każdy ma swoje zdanie, każdy ocenia to inaczej i to po prostu też realizujemy to w tym sensie takim, żeby uniknąć jak najmniej błędów i żeby to wszystko szło w dobrym kierunku.
Tendencja w takich dużych walkach jest taka, żeby nie dawać rund remisowych. Wy tylko się trzymacie, czy jednak odchodzicie od tego trochę?
Dokładnie, tak jak mówisz, nie ma rund remisowych. Zawsze trzeba znaleźć zwycięzcę. Trzeba znaleźć zwycięzcę z każdej rundy.
No ale ostatnio Krzysiek Zimnoch wygrał 7-9, 7-5, czyli dwie rundy remisowe musiało tam być z Makolem.
Tak, tak było. Tak było i to zostało wyciągnięte po odprawie i ten sędzia po prostu zostało to rozpatrzone i to zostało wnikliwie przebadane, dlaczego tak to zapunktował, dlaczego tak to zrobił i żeby uniknąć tych rund remisowych, po prostu no, wyciąga się z tego wniosku, żeby nie było rund remisowych, żeby z każdej rundy wyciągnąć zwycięzcę.
A czasami jest wyjątkowo wyrównana runda, to wtedy czym się kierujecie? Każdy sędzia ma swoje jakieś tam, nie wiem, rzeczy, które preferuje, czyli agresja, jeden woli zawodnika kontrującego, czy przed zawodami sędzia główny mówi, na co macie zwracać uwagę.
Przede wszystkim jest tak, że to jest ilość zadanych ciosów. Liczysz je ciosy, które zadał każdy zawodnik. Powiedzmy, ten zawodnik zadał 5 ciosów, ten zawodnik zadał też 5 ciosów. I wtedy dochodzi to tak zwane, jak mówisz, że musimy się czymś kierować, żeby tą rundę wypunktować, bo obaj zadali te po 5 trafień. No i wtedy się bada, który miał większą inicjatywę, który był człowiek, Zawodnikiem bardziej atakującym, który był bardziej agresywny. I to jest, no bo w boksie jest to, że ten zawodnik, który po prostu atakuje, no musi wygrywać, no bo to on stwarza tą całą walkę i całą tą otoczkę, niż ten, który po prostu ucieka.
A pan oglądając sobie w telewizji walki punktuje sobie zawsze na kartce?
Tak, jeżeli jakaś runda mnie interesuje, to sobie, jeżeli jakiś werdykt później budzi jakąś kontrowersję, to inaczej to się, całkiem inaczej się punktuje to w telewizji i ja to stwierdzam z całą stanowczością i inaczej się punktuje siedząc przy ringu. I później każdą rundę nawet sobie, jeżeli walka wychodzi 100, 115, 113 i punktując nawet ją z telewizji, to też tak spokojnie się patrzy, patrzy i się punktuje i też to jest tak zbliżone, aczkolwiek może to być zupełnie inaczej siedząc przy ringu.
Coś w tym jest, bo jak oglądałem na żywo Krzyśka Cieślaka z Zeganem, to byłem przekonany, że minimalnie Cieślak wygrał. W telewizji już mi wyszło, że minimalnie wygrał Zegan, więc to trochę niewdzięczna czasami praca. Największe marzenie.
No sędziować walki o Mistrzostwo Świata właśnie, ciężkich zawodników, bo ciężka waga jest preferencyjna, żeby właśnie ciężkich zawodników. No i takie walki o Mistrzostwo Świata, gdzie będą brali udział polscy pięściarze.
A pan się lepiej czuje jako ringowy, czy jako ten punktujący?
No ganz egal, i to, i to jest. Lubię i to, i to. I w tym się czuję dobrze, w obydwu kwestiach.
A nie ma pan takiego wrażenia, że Paweł Kardyni to taki materiał eksportowy jako punktujący, ale Leszek Jankowiak jako ringowy?
Nie, nie zastanawiałem się nad tym. Każdy, no, Paweł to wybrał, że pasuje mu bardziej punktowanie niż chodzenie w ringu, no i dobrze się w tym czuje i idzie w tym kierunku. Leszek Jankowiak wybrał inną drogę i woli i punktowanie w ringu, i punktowanie na kartach punktowych i idzie w tym kierunku i dobrze mu to wychodzi i chwała mu za to.
A takie punktowanie walki o Mistrzostwo Świata za ogromne pieniądze na terenie, powiedzmy, tak strzelam, niemieckim, angielskim, włoskim, gdzie ta presja jakaś jest, to jest duże obciążenie dla sędziego?
Jest. Jest. Ja sędziowałem tak samo walkę w RPA, gdzie byłem jako sam jeden Polak, a na sali wszyscy czarni, no i też tak dziwnie się czułem, no ale musiałem temu podołać, no i wykonałem to i dobrze, no i wyszło mi to i tak mówię, no także to, tak to jest, obojętnie do jakiego kraju się nie pojedzie, to wiadomo, że trzeba to, punktuje się zgodnie z zasadami punktowania, ale wiadomo, że może być różnie. Ludzie są przyjazni i nieprzyjazni.
W takim razie życzę jako ringowego czy punktującego w walce o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. Może Kliczko, może jakiś jego następca.
Dziękuję ślicznie.